Dobra, Max, wytłumacz, co to jest za gra, w co gramy, na co gramy, po co tu jesteśmy, jaki jest, jaki jest, na, jakie jest nasze przeznaczenie, o co tu chodzi, czemu
Co, co to za gra?
Suck my balls!
żyjemy.
Suck my balls, man!
Zsi moje kule.
No, tyle, tyle ci powiem.
Tak.
Si moje kule,
Nie, znalazłem bardzo...
Ta gra nazywa się Golf It, chyba nie poznajecie.
Jezus Maria.
A co to za jakaś nowa?
Ale że Golf It?
No, a najnowsza.
O
dwa tysiące
O
kurde.
dwudziesty piąty.
kurde! Ale że golf?
Nie pamiętam jak się... Nie pamiętam tej gry. Ogólnie znalazłem mapkę Suck My Balls od naszego kochanego R-Rayfull. osiemnaście dołków, niby tutaj można hole in one robić w każdej, ale...
Ale się nie uda.
Zobaczymy. Ale na pewno się nie uda.
W tej zacnej grze krzyczałeś cały czas P-Worda, pamiętam, jak się wkurzałeś.
Nie cały czas, w jednym odcinku.
I to x lat temu.
Tak, tak, i nazywałeś ten odcinek P-Wordem, pamiętam.
No ale w jednym odcinku tylko, a nie cały czas, kurwa.
I, i dalej zielony dolarek. <laughs> No, u mnie też, jak się kiedyś tam grało więcej osób.
Jest zielony dolarek tam. No i o to... No i o to chodzi, kurwa. Dobra.
Eee, bez kolizji?
Lecimy.
I teraz YouTube na złość to sprawdzi, nie?
A co, chcesz z kolizjami, Rocky?
Eee, ej, nie, nie, nie,
<laughs> Tak, kolizję, kolizję,
No więc właśnie.
nie, nie, nie.
kolizję, kolizję, nie, no come on!
Po co ja to mówiłem? O, dobra, nie ma. Eee,
Bez kolizji, co to kurwa, czemu tam...
Pod V macie kamerkę.
aha, bo to trzeba to...
Czy wy widzicie tą wielką panią w pra- tam...
Dobra, a...
Tak.
Gdzie?
Widzimy.
Gdzie? W prawym... A to, no
Za
Ile mam?
dobra.
A, pięć minut.
wychodkiem.
Tak, widzimy ją.
Za wychodkiem.
Widzimy ją, no.
E, jak tutaj się kon- controls, żeby reset?
V, A, reset? Nie wiem.
Bo jedno to jest reset o jedno, a drugie...
Patrzcie ludzie! Mam flagę Korei!
To nie jest ten y, Hole in One Challenge, Max, co ty gadasz?
Nie, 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 ja nie mówiłem, że to jest Hole in One Challenge, tylko że w każdej tej jest możliwość zrobienia w Hole in One.
O, w tupkę. Mm, F dwa.
No i zawsze cię zsie. Jesus, czy to jest kuźwa
A, dobrze.
O, fuck off.
penis. Ja pierdzielę,
Co?
Gdzie?
Gdzie?
serio. Patrzcie na tą kłodę i na tą babkę, jak leci i te woda na te...
O nie, co? Co się stanęło?
Widzicie to?
No jakby to ty masz tylko takie wyobrażenia, ale spoko.
Czekaj, bo ja, ja jeszcze gram.
A to, a to podobno ja jestem horny, kurde.
O, no, no co jest?
No tylko ty
O.
Co się stało, Max?
teraz zauważysz.
Czemu cztery?
No bo nie mogłem
Właśnie.
Jezus Maria, coś ty...
trafić.
Co, i coś ty za mapę
Ej, który,
Co?
wziął?
które to było R, R, R się cofało o jeden, czy jak?
A. A, że tu jest Kutong, okej.
R to jest całkowity reset. T to chyba był reset poprzedni.
No przecież to jest fontanna, czekaj, no o co ci chodzi?
O, w tupkę.
Tak, fajna fontanna. Dwa.
Ty, no to... No to jest...
Easy.
No to jest fontanna!
O. Ej, dwa też.
No to <laughs> Max coś, Max coś wyszedł z wprawy.
Nice, do, dobrze idzie. Ptaszek, birdie.
Co? O co, o co ci chodzi? Też mam... No nie!
Ty.
No ale...
<laughs> Też mam.
Jakie oszustwo!
Za wcześnie powiedziane, Max. Oj, za wcześnie powiedziane.
No jakie oszustwo!
Ej, ja uwielbiam w ogóle tą flagę Korei, bo to wygląda jak jakieś logo Pepsi.
No. Pepsi?
What the fuck?
Pepsi, Bepis.
A...
O fuck off! Nie, wyszedłem z sprawy, no.
I to strasznie wyszedłeś z wprawy. Dajesz mi wygrać, co się dzieje?
A z w, w lewej...
Znowu dwa.
Ej, jak dwa?
No dwa.
O ma...
No dwa.
No to, to, to ja tutaj, ja tutaj nie miałbym jak inaczej. Niż trzy.
Co się dzieje, panowie?
No co?
No ja mam...
Jakie co się dzieje, panowie? O jeden tylko mam do ciebie, a nie co...
No co jest, kurwa? No dlaczego mnie tak wywala?
<laughs> A ty zakładałeś serwer i masz zero
O, ale pięć!
Pięć, pięć.
pingu.
Widzę, że Max tęskniłeś za tą grą.
Bardzo.
Najlepsza.
Suck my balls.
Suck my balls.
Oj, oj.
Aj, bym miał jeden.
Ojoj, Chucken.
Dwa.
A.
Źle.
No nie!
Mogłeś, Max, włączyć kolizję. Mogłeś włączyć kolizję, byłoby zabawniej.
Ziup, dwa. Essa. Ptaszek!
Uuu, dobra. No ja mam trzy!
<laughs>
<laughs> W każdym dołku gorzej od nas.
Co się, co się dzieje, Max?
No wiem! I don't know, man!
Skąd to zwątpienie?
I don't... O, fuck. O!
A, nie no,
Okej.
Tak, tak! Hole in
hole in one, kurde.
O, wow! W końcu ci się
one!
O no, miałbym
udało.
<laughs>
dwa! No.
O, miałbym dwa, będę miał trzy.
O, o, co się z nami dzieje, Chucken?
Odrabiam, odrabiam, odrabiam!
Nie wiem, co się z nami dzieje.
<laughs> Jest źle.
Odrabiam! Ja to jeszcze wygram, kuźwa. Ale to ba- ale to bardzo szybka mapka jest.
Na huśtawce tam parówka jest.
Będziemy musieli na jakąś...
Chucken,
O!
What?
zobacz tą huśtawkę po prawej.
O, what the shit!
Którą huśtawkę?
Huśtawkę po prawej. Huśtawkę po...
Czy to jest tu...
<laughs> To nie jest tung.
No nie, to jest parówka z...
Paruwa! Jak to zrobić?
z kolegami.
Nie wiem właśnie.
Jak, jak to zrobić?
Uh, aha, R to chyba na sam...
O, trafiłem trzy.
Ja... How?
F chyba resetuje w pełni.
Normalnie. Musisz trafić do dziurki.
No ale jak?
<laughs> Normalnie.
O!
No...
<laughs> No cztery, niech będzie.
Cztery. O!
No, no, no...
O!
No ja, ale jak?
O! Najlepiej to resetuj i wracaj na początek, żebyś miał równiutko. No.
No ale jak?
Skąd to, skąd to zwątpienie, Max?
Co się dzieje?
No ale no przecież...
Właśnie.
No, a co, prosto daliście?
No ja prosto.
Tak.
Ja się, ja się też podbijałem.
No to...
Ja się też podbijałem i wyszło. O, o.
O, o!
No what the shit!
No. <laughs> O,
O, w
O!
no!
końcu ci się udało!
Brawo!
Brawo, brawo,
Właśnie to o to chodziło.
E, dziękuję, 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 dziękuję.
brawo!
Mm.
<laughs>
Wow,
Ojoj!
O!
um...
A czekaj, możemy lecieć albo prosto.
Zaraz, bo to jest ósmy.
Możemy lecieć prosto, ale możemy też...
A bo to nie, to tylko po bokach, bo to się odbijamy.
What?
O fuck.
Nie! Nie, no możesz... To, to jest hole osiem. A nie, to jest hole siedem.
A to my się odbijemy od tego, dobra.
Ojoj, ale ja mocno walę.
Za mocno.
Ojoj!
A czekaj, gdzie wy to... A tutaj. La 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 lawa.
No, ja wypadłem.
La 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 lawa.
O, jest.
Dobra, trzeba... Bo co? Jak mnie wywaliło chamsko!
Tak. Tak, też tak raz miałem.
O Jezu, dobra, F to jest
O, fuck off!
Ono.
reset o jeden. F, jakby co.
Fuck
Triple
A nie A,
off!
bogey.
czyli, czyli nie T, okej.
Kurde, a nie, czekaj, będziesz miał tyle samo co ja.
O, jest!
U.
No, Max trochę nadrobił.
No.
Co? A wy ile mieliście?
Osiem.
Osiem.
<gasps> Uuu.
Uuu.
Dobra, hole in one, albo nie. Oj, zapierniczyłem za mocno.
O kolejone! Lizzy, kuźwa!
No, najgorzej.
Tak to się robi, panowie!
Lizzie?
Tak to się kuwa zrobi!
Co ja zrobiłem? Co ja kuźwa zrobiłem?
Profesjonalnie! Kurde.
No i trzy.
Te, te, do, te dołki, kuźwa, które zasysają cię w górę, nie są dla mnie.
No! <laughs> Przecież miało być suck my ball.
No właśnie.
Coś ty, Rocky, zrobił?
No nie, nie wziąłem. O. Kurde.
Nice, dwa.
No.
A! O Jezu, dałem R!
A! Trzy. No dobra. No nie no, to co jest z Chuckenem?
Jak tam, Max?
Czemu on taki dobry?
Skąd to zwątpienie?
Chucken to tylko do, do trzy, a tak to raz osiem zrobił. <laughs>
Fuck off. A! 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 No co?
No why?
No nie
Co ty
No co ty
mogę...
robisz?
robisz?
No to...
No ustaw się prosto!
Uspokój się!
No nie mogę
No i teraz, i
I prosto, i teraz.
trafić!
teraz z tej pozycji.
<laughs> Nie no, Max już nigdy nie weźmie suck my balls.
No patrz!
Lekko, leciutko.
Maciupcio.
Oh my god!
Ile?
Jak odleciał, Jesus.
czterdzieści sześć.
Gdzie my mamy?
Dobra, już, ja już tego nie wygram.
A.
O, wiem co... Ja pierdykam.
Co?
Nic, nic.
Co?
No nie no.
To jest gra na wyobraźnię, panowie. Gra na wyobraźnię.
Znaczy ja widzę no siusiak, ale coś więcej?
O nie! To nie jest siusiak, oddal sobie daleko.
To nie jest siusiak.
Uuu.
To nie jest siusiak, Rocky.
A, do, a, dobra.
Mm.
No, to nie jest siusiak.
<laughs>
Siusiak. I don't give a shit już, nie?
Eee.
Cześć, Max.
No hej.
Koniec.
Tak, to była dziurka.
Jak to się dało na jeden?
Wow. No jakoś trzeba...
Nie wiem.
Oh my
O nie,
Oh
god!
nienawidzę.
god.
Great.
Wow! Chłopco walnął hole in one, a ja będę miał dwa.
<laughs> Chłopco powiedział, nienawidzę. Hole in one. I gul miałem.
Dwa.
O, muszę...
Ja birdie.
Muszę Chuckena zobaczyć.
Jakiego czekana? Ja już, ja już ten, dwa.
A, zrobiłeś w dwa, dobra.
Ta.
Uuu. Dobrze.
<laughs> Co tam, Max?
I don't give a shit.
No, taki prosty dołeczek.
Mówię, to są proste dołki niby.
<laughs> Niby. No nie, no nie mogę tu Chuckena nad, nadgonić, no jak takie dołki.
No patrzcie na to oszustwo pierdzielone!
<laughs> Widzisz, hostujesz serwer, masz ping zero. A i tak.
pięćdziesiąt siedem!
Jezus.
A tu już powyżej paru masz.
Simple geometry.
I don't give a shit, man.
Nice.
O no!
O, nice! Ładnie, Rocky, ładnie,
Aj, punkta.
Nadrobiłem jeden do Rockiego,
brawo, brawo. Jeden dalej ode mnie.
Mm.
hurra!
Jeden dalej ode mnie.
Źle.
Jeszcze tylko dwadzieścia jeden muszę odrobić.
Uh,
O, mhm.
O.
Chociaż no już paradoksalnie.
da się to zrobić jakoś w jeden, tylko trzeba...
Można było odpowiedni kąteł.
Mm, mm.
Jop.
Koteł.
O, hello.
<laughs>
A, i znowu jeden.
Dogonię cię, Rocky!
A patrz, ja mocniej przywaliłem, a i tak wessało ładnie.
Dogonisz go, Rocky musiałby walnąć z dwadzieścia.
Dogonię cię, Rocky!
Kurde.
Do, o, oh, fuck off. O.
O.
Dobra. Wystarczyło się ustawić odpowiednio.
O no.
Jak on to zrobił?
Jej. I w trzy.
Nice, trzy.
Ach.
Jeden nadrobił. Nie, nie nadrobiłeś, ale fajnie.
Nic, no trzy miałem.
Odrabiam, kuźwa, dogonię cię!
<laughs>
Jeden.
<laughs> Oh my god. Mm.
Mm-mm.
Fuck.
O, hello.
O ty kurde ty.
No.
O ty kurde ty.
O no.
Jej!
O ty kurde ty.
Odrabiam, kurwa! Odrabiam!
Mm.
O, nice.
Panowie!
No!
O! Rocky, odrabiam!
O, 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 możesz dogonić Rockiego. I chyba będziesz mógł dogonić Rockiego na luzie.
O ja pierdzielę, no nienawidzę tego!
Odrabiam! Yes! Yes! O yes!
No i super!
O ja!
Super! No cie... Dobra, spokój.
No właśnie. <laughs> Za mocno!
Za mocno.
Doganiam cię, Rocky!
What the fuck?
pięćdziesiąt dziewięć, jeszcze tylko siedem max.
Yes! No mówiłem! No ale to już za mało dołków.
No, ale zasrany dołek.
No Rocky
Za mało dołków.
Obsrany totalnie.
musiałby, Rocky musiałby strasznie się zesrać.
Dogonię cię, Chucken. Zaraz, tu jest?
O, hole in one, ja dwa.
Hole in one! Odrabiam! What? Czemu się cofłeś?
A, w sumie. Znaczy nie, bo mnie wyleciało za mapę.
Max jeszcze, oj Max nadrabia, oj Max cię za, oj Max cię goni.
A.
Pięć.
Mm, a to ostatni dołek!
Why?
Tak.
A to ostatni dołek!
Cztery.
Nie, nie ma szans. O, fuck off. Do ust trzeba trafić. Dobra, nara.
<laughs> Dobra.
A, hole in one, wow.
<laughs> Eee,
Wow.
Jej!
Ale, ale map, ale kuźwa, piękna skała po lewej,
kurde, no ten jeden dołek.
Ale...
powiem wam.
Ale króciutka mapka.
Mm.
Ojej, ojeju.
No taką wybrałeś.
No, myślałem, że to będzie dłuższa. To musimy coś... Czekaj, co?
Zobacz coś od niego jeszcze. Co to za pani?
To jest y, beach.
Bi to jest, jesteśmy na plaży,
A, a dobra, wszystko jasne.
Tak.
Beach
okej?
Ko Nagrywamy to w bardzo blisko końca wakacji, bo dokładnie dwudziestego
please.
dwudziestego ósmego sierpnia.
ósmego sierpnia.
I ciepło jest trzydzieści stopni jeszcze.
Mamy ciepło, więc idziemy na plażę.
<laughs> Zaraz zimowe nagrywki będą za cztery miesiące.
Po, po pięknej Suck My Balls jeszcze wzięliśmy sobie drugą mapkę i...
Dobra, przestań gadać, gramy.
A, a sam robisz monologi.
Muszę, przed... Muszę przedłużać odcinek, o co ci chodzi.
Jak nie suck
Oh god.
Czekaj, a, to jest szkiełko, okej.
my balls, to beach. Co, szkiełko? A, że to.
No to takie, to obrotowe to jest szkiełko.
Myślałem, że masz to jakiś.
A tu par sześćdziesiąt dwa, okej.
Uuu, lecem, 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 lecem. O fuck.
Cześć, Max.
O, hello, patrz teraz.
Wystrzeli cię.
No i prosto do dołka, ale nie, nie wpadnę! A byłoby...
Będę miał trzy.
A miałbym hole in one!
A Rocky hole in one. Oh
Kolejno i tak się
Kurwa!
god.
zaczyna. Tak się zaczyna.
Jeden, dwa, trzy.
jeden, dwa, trzy.
Mm.
Pięknie, bellissimo.
Ja tutaj bezpiecznie chyba polecę. No właśnie. O, Rocky Sław.
Uuu. Na jeden to tak ciężko.
Oj, oj.
A!
Za mocno walnąłem. Oj, Rocky, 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 Rocky!
Kobe! Wleci! Nie!
Jak stanął na krawędzi, chłop!
No, no miałbym dwa.
Czekaj, czekaj, czekaj. Przyleci mucha zaraz jakaś.
Dmuchnij.
<laughs>
Może podpij mi z filiżanki kawy.
A czemu ty masz cappuccino balerinę na głowie?
<laughs> To bo mam, zmieniłem sobie na kawę.
To jest cappuccino zwykłe, Max.
Nie.
Piję kawę.
To jest ka-
Tak.
Z cappuccina ballerina.
cappuccina balerina przecież.
Baleriny, kurna.
Tung, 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 za chuj. Znaczy co?
Ej, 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 kolego,
<laughs> Jezu, nie to!
Ej,
kolego,
<laughs>
ej,
kolego, kolego.
Przepraszam, pomyliło mi się.
ej! Co to miało być, he?
Po...
Co to miało być?
<laughs> Pomyliło mi się.
Oh shit.
To miało być albo ciąg, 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 albo sahur.
No, o.
<laughs> Tak.
Oj, prawie do kanona. A.
I wleciałem na statek.
A ja prawie do kanona trafiłem.
Trzy.
<laughs> Whee! O, ja tutaj...
Przepraszam za dużo brainrotów. Ptaszek.
Whee! Oj, za bardzo chcę.
Czy ty... No weź walnij na tą drugą platform... platformę, kurde. Najpierw. Tak będzie ci łatwiej.
O. Pum. A dobrze, że tu
Można?
Kurde, będziesz miał sześć.
jest większa ścianka.
No trudno, no co?
Max już przegrał odcinek, to.
Gamoniu.
No więc właśnie, jestem przegrywem.
<laughs> mm.
No. O, hello there.
Gdzie?
Do przodu.
Na drugą stronę.
A.
Ziu.
Whee! Ej, what? Ej!
Ziu.
Ej, co?
Czy ty nie
Czemu mnie do...
Aha.
przeszedłeś na drugą stronę?
No... Walnęło mnie do tyłu zamiast do przodu, bez sensu.
Wolę o tak.
Śmiesznie.
Gra mnie oszukuje.
O, jest prosto.
O ty gnoju, ty.
Za słabo, jak nic. No!
Będę miał cztery.
Czemu tak nagle spowalnia przed dołkiem? Lecę, lecę, lecę i nagle wziup, hamulec.
Te, cztery.
Kurde.
Shit.
Cztery.
Wszyscy cztery. Do kosza ten dołek.
Spokojnie, spokojnie dogonię was.
<laughs> No w sumie.
A czemu tu są dwie flagi?
A bo są dwa finisze.
A ja nie wiem.
O, bo są dwa finisze. Nie, na spokojnie, na spokojnie.
Oj, ja przekroczyłem praktycznie. Ale, ale dziadostwo.
O. Praktycznie, ale jednak nie.
Czysto teoretycznie. A co jeżeli to
O
Praktycznie tak.
jest podpucha?
no, co ja z... O, jeszcze o drzewo walnąłem.
Podpucha? Nie. To nie jest, to nie jest podpucha.
Nie. Dwa dołki w jednym?
Kurde no.
Kloink. Cztery?
Cztery.
Odrabiamy, Chucken!
Oj, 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 Rocky, co się dzieje?
No bo wyleciałem o jedno za, za ten.
Gonimy gnoja!
Skąd to zwątpienie?
A...
Gonimy gnojka! Patrz, o fuck. O, i o, ideolo.
Ale mnie cof...
Nie. Aha.
No nie, nad dołkiem przeleciałem! Ale gówno!
Odrabiamy! I gol!
Oj, bo tu barierki nie ma!
Ej, jeszcze mnie cofło!
<laughs> I gol!
Czy tutaj cofa?
Nie.
To to czemu mnie cofnęło?
Nie wiem. Może
Ale
Kurde,
nacisłeś F.
gówno!
cztery.
Odrabiamy!
Ajajaj.
O ty gnoju!
<laughs>
Jestem na trzecim! Ale co?
<laughs> Ale co?
Ale gówno!
<laughs> Top, top dziesięć reakcji Chuckena.
Jak nie dowierza!
Ale co?
Jak nie dowierza.
Ja nie dowierzam.
Ojej, to jest...
O Jezus.
No uważaj, bo to jest piasek piaseczny.
Wróciłem.
O nie.
What?
O nie. O, już myślałem, że mnie cofofofnie.
Aha.
Mm.
Będę miał pięć.
Trzy.
Kurde!
Dobra, ptaszek. Jest!
Gówno!
Umoc- <laughs> Umocniłem.
Pacycek.
No bo już nagle nie wygrywasz, to już gówno, tak?
Tak.
A ja. Tak to działa.
O!
Ojej, ej, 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 ej!
What the...
Co, co, co? Co się tam stało?
Coś ty narobił?
<laughs> O co ja szturchnąłem?
Co to było?
Co tam się
No, nie wiem.
Maciej Sztuchry.
stało?
A!
Oj, <laughs> Maciej... A nie!
<laughs>
Macie Stuhr.
Maciej Sztuchr. No tak się jego pisze nazwisko, no.
No!
Jezus.
O kurde, no to tutaj...
Maciej?
Nice.
Maciej! O!
Cztery? Cztery.
A ja!
Rocky, co się stało?
Sześć.
Czemu sześć?
No przesztuchrłem.
Odrabiamy straty, Chucken! Let's go!
O no.
Bić Niemca.
Remis.
A nie, to nie ta gra.
<laughs> Po kasku? Czy po hełmie?
Nie, no byłeś... Nie, no byłeś... Byłeś Niemcem w Londonie, więc tak...
E.
Uuu.
O nie, tu trzeba uważać.
Czy to twój pierwszy strzał, Chucken?
Trzeci, bo to był trzeci.
O, what the...
Co?
<laughs> To był trzeci. <laughs>
O.
Co?
Jak ty?
No. Ja umiem w golfa.
O no. A! A!
Ćwiczyłem.
Wiedziałem. Będę miał pięć.
O!
Ćwiczyłem.
Fuck!
Co się stało?
Odrabiamy straty!
Odrabiamy,
No nie
Ej,
kurde.
no!
Chucken, o ty gnojku!
No on miał trzy, no to... Oho.
Okej. Oj, chyba za mocno. Albo nie. Ej, dobrze to zrobił, gnój.
Ojoj!
Idealnie. O fuck.
Kurde, gdyby pierwszy był taki, to bym trafił ładnie.
Będę miał trzy.
Aha. O, o, o. Błagam.
Dobra, linia prosta.
No czemu ty się tak... O, zatrzymujesz na końcu. Też trzy. Uf, ptaszek.
Za lekko.
Mm.
Za lekko!
Albo, albo. A, byłeś
Aaaa!
Czyli to tak samo będzie.
blisko.
Trzy, trzy, trzy.
No! Jest.
No, ale wyrównany ten, ta, ta mapa, ta beach.
Mhm. No bo nikt nie ssie mojej piłki, no.
<laughs>
Oj, do działa trzeba trafić tam. A Chucken jak bezpiecznie to zrobił.
Ojo.
Tak. Tak!
Dwa.
Habu!
A nie...
Ej. What?
What?
Gdzie wyście szczelili?
Excuse me?
A ja chcę zobaczyć mapę.
Jak to?
A, okej, to trzy.
Traf... Trafiłeś tam?
No. A ty będziesz miał w dwa? Ła, aha. Czemu w dwa?
<laughs> No bo za pierwszym razem trafiłem do pierwszego działka.
A, do kanona. Ojej. A, to dobra, to Chucken będzie dalej.
Jak tam mam trafić?
No masz napis hole, no to traf tam.
No.
No.
Już myślałem, że to o tą skałkę tak weźmie.
Aha.
<laughs>
Kurde, no Max odchodzi. O.
Nie, ja, ja nigdzie nie odchodzę.
Nie, nie odchodź, no. O! <gasps> Kurde! Miałbym hole in one!
A!
No!
Kuźwa mać. <laughs> Co ty robisz?
Rocky, nie próbuj, nie próbuj. Tracisz tylko czas.
No nie no, ja wypadałem za mapę ciągle. O to chodzi.
Mm, mhm.
Super. Super, sześć.
The Max mi uciekł troszkę.
No to już dupa.
No jak, odrobiłeś teraz?
Kurde, no co za głupia mapa.
Jeden.
No to nie uciekłem ci, no o co ci chodzi? E? Czy to można się od beczek? O jak?
Tak.
Prosto trzeba było.
Eee.
O, hello. O, o Jezu!
Jo, żeś
Fuck off.
Dawaj, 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 dawaj!
przywalił i taki dzwong był.
O nie!
Będę miał cztery!
Dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze.
Kurna, znowu dwa mi ucieknie.
Miałem prawie hole-in-one!
<laughs> Żeś przywalił wózek i taki dum.
Tak, tak, słyszałem, słyszałem.
A.
E, czekaj, a to... A to można jeszcze tutaj polecieć. No właśnie.
O.
Oh my fucking god. Jak za mocno.
To jaki był sens z tą pierwszą dróżką? Oj, Rokisław.
Fucking hell.
Nie wiem.
No i co, jak w dwa?
Dwa.
No i kurde no!
Nice!
<laughs>
No nie mogę nadrobić.
Uuu.
Ale Rocky, to tylko dwa punkty, spokojnie.
Ale za dużo. Chcę mieć...
O, jaki mieczeł. O kurdens.
Co, gdzie tu? Aha.
Dobrze się ustawiłem.
Kurde. Trzy.
Jak?
Jak żeś ty tak wpadł od razu? O, o, o!
Trzy, jak się odbił chłop!
Trzy. Ale odbiłem, podwójne odbicie miałem.
A!
Ptaszek.
Birdie?
Nice, nadrobię trochę od Maxa.
Birdie.
A ty miałeś dwa?
Nie, trzy.
Nie, no trzy. Jak no...
No to nic nie nadro... nic nie nadrobisz.
No właśnie.
Kurna! Myślałem, że będziesz miał cztery.
<laughs>
<laughs> Nie.
No nie, no dwa punkty.
Gamoniu ty.
O!
O fuck.
Ojo.
Ej, what?
O, dwa!
Jest! Jeden punkt więcej!
Jest! <laughs>
A. <laughs>
Ale gówno!
Dobrze.
O!
Mm.
Mm.
Dobra, walić to.
Mm.
Czemu? Bo tu jest... <gasps> No!
O, karamba.
No ty sobie jaja robisz?
Jaja se szmato robisz.
Mm.
O jak?
Ja pierdzielę, no zawsze za mocno.
Nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę. O!
Jest!
Co, do którego ty trafiłeś?
Jestem!
Jest.
A tam.
Kurde, tylko że sześć mam. A, a to, to kurde, no nie, nadro, nie nadrobiłem do Chuckena.
Ja mam siedem.
Fuck.
Nice.
Dobra, mam teraz nadzieję na maksa.
O, fuck off, man.
T.
<laughs>
No i dobrze, bo ja, bo ja pierdzielę po całej linii teraz.
O.
Nice.
Dobra, pięć punktów, cztery.
Jeden.
O, fuck off, man!
<laughs> To może być ta mapka.
Dwa.
Come on!
Mm. Dwa.
Trzy.
Nie!
Dajesz!
Cztery.
Zostań, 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 błagam.
Jest! Nadrobiłem do maksa! Let's go!
No, no!
Yes!
Let's go! Let's go!
Dobrze, jedziemy!
Kurwa.
Ale będzie ostatni dołek satysfakcjonujący.
Tak, tak.
O B G.
O, w końcu wleci tutaj.
Nie.
A...
One left ci zostało.
I akurat przy one left. One left.
Aha.
O mój Boże.
Aha.
O.
A, o, o.
Co, co tu trzeba? O god.
Aha.
Huch?
A?
Aha.
Cofa?
No, jak mamy to zrobić?
Stój! Jaka pipa z tego?
Nice.
Aha.
Stój. No. A tu par cztery.
Mhm. Super, fajnie.
<laughs> Max już wkurzony.
<laughs> Ile macie?
Cztery.
Siedem.
Ja cztery.
Mhm. Mhm. Aha, super.
Ja już mogę na spokojnie próbować. No, a zjadę? Nie, no nie gadajcie. O. Spoko. Wygrałem. Sześć.
Rocky wygrał.
Yes!
Kurde, ale mam sześć dziewięć. Przynajmniej mam sześć dziewięć.
Ale fart!
Kurwa!
Jako drugi.
Ale fart!
Oj, co się stało, Max? Czemu drugi raz na końcu?
Skąd to zwątpienie?
No bo to się, no to siedemnasty dołek, więc, to znaczy ten, to siedemnasty, kurwa,
Skąd to zwątpienie?
No w sumie
no.
Skąd to zwątpienie, Max?
siedemnasty dołek. Zrobiłeś tyle, ile numer dołka.
To był Golf It, nie zobaczycie tej gry przez najbliższe pięćdziesiąt lat. Dziękuję!
Nara!